Wygodniej jest się do większego, do świata, my to tak nazywamy. Oni są z dużego miasta, z Warszawy i oni na przykład koleżanka, jej marzeniem jest właśnie znaleźć się, nie wiem, w jakiejś ustroniu, gdzieś szuka właśnie oddalenia od cywilizacji, a my chcemy wejść do cywilizacji. I to jest taka jest właśnie
chęć zmiany środowiska.
Ale dobrze, ale co w związku z tym powiedzielibyście wielu młodym ludziom z małych ośrodków, którzy ślą do nas listy, piszą o tym, że tam jest beznadziejnie, że nie ma perspektyw, bo z tej całej naszej rozmowy to wynika taki zupełnie sympatyczny obraz małych miasteczek, wręcz tutaj koledzy z Warszawy jakby wam troszkę zazdrościli, ponieważ sami przyznali się do tego, że ze wszystkich atrakcji dużego miasta no, nie korzystają, poza tym, że mają świadomość tego, że one są.
Ale trzeba to wprost powiedzieć, mentalnością Polaków jest narzekanie. Każdy narzeka. Duży narzeka, mały narzeka, no każdy.
Nie widzę żadnego problemu. Jeśli człowiek coś chce osiągnąć, to to osiągnie. Jeśli tego nie robi albo się nie przykłada, więc albo mu na tym nie zależy, albo jest za słaby.
Bez względu na to, gdzie mieszka?
Tak. Każda osoba naprawdę, ja nie widzę kłopotu, jeśli ktoś mieszka w dużym mieście i chce odpocząć od tego zgiełku. Naprawdę można wyjeżdżać i to używając do tego minimalnych środków finansowych. Tak samo ludzie z małych miast wcale nie muszą czekać na coś, co ktoś im da. Naprawdę. Znam bardzo wielu ludzi, którzy sobie sami tworzą takie warunki.
Moim zdaniem łatwiej jest mieszkać w większym mieście, ale w małym miasteczku nie jest wcale tak źle. Ostatnio zrobiliśmy na przykład 2 koncerty, po prostu załatwiliśmy sobie sami salę, za bilety zapłaciliśmy i po prostu była wspaniała zabawa, jaka satysfakcja. Po prostu to było wspaniałe. Ja wiem, że w dużym mieście sobie weźmiesz pieniążki, pójdziesz sobie gdzieś tam do jakiegoś klubu, usiądziesz, obejrzysz koncert, pójdziesz, ale to jest inaczej.
To się robi własnymi rękoma.
Właśnie, to nie będzie tak, to się będzie inaczej odbierało wtedy, jeżeli ktoś coś zrobi sam. Tak. Włoży w tego swój cały zapał, swoją całą energię, przecież potem to wychodzą z tego wspaniałe rzeczy. Wystarczy trochę samozaparcia, zapału i trochę...
Twórczej po prostu tego człowieka. To uważam, że to nie zależy od tego, czy on mieszka w dużym mieście, czy w małym, po prostu to zależy od człowieka.
Właśnie, nawet jeżeli ktoś w małym mieście chce coś osiągnąć, to w małym mieście ma większe szanse, bo nie będzie właśnie takim anonimowym jak w wielkim mieście.
Nie ma konkurencji po prostu nawet.
Tutaj ma No właśnie większe szanse wybicia się.
Ale co w związku z tym waszym rówieśnikom z różnych mniejszych i większych ośrodków, co radzilibyście? Uważacie, że teraz jest dobry czas na właśnie taką aktywność młodych ludzi, że mają szansę zmieniania tego swojego otoczenia? Ci ze Sławkowa mówili, że to niemożliwe.
Tak, skąd oni chcą
Oni po prostu, wydaje mi się, że oni nie próbowali jeszcze sami czegoś zrobić. Wydaje mi się, że oni czekają na to, aż ktoś im coś da, coś zrobi za nich, a nie próbowali sami tego wszystkiego osiągnąć. Po prostu siedli, o, dyskotekę organizują, to dawaj, my pójdziemy na tą dyskotekę, a sami nic nie zorganizują. To na tej zasadzie wydaje mi się.
Każdy czas jest dobry. Jeżeli ktoś chce coś zorganizować, to bez względu na to, czy żyje w mieście dużym, czy w małym miasteczku, jeżeli on coś weźmie do ręki, jeżeli zacznie coś robić i dokończy swoją pracę, coś zrealizuje, to naprawdę nie ma to żadnego związku z tym, gdzie jest, tylko co sam robi. Jest to związane z jego pracą i chęciami. I może też z możliwościami, ale on sobie sam to wszystko przygotowuje.
Właśnie, wszystko zależy od chęci, od silnej woli.
Ani w dużych miastach, ani w małych nie jest dobrze, dopóki ludzie szwędają się bez zajęcia i myślają sobie różne zastępcze zajęcia typu wybijanie szyb.
To są pseudozajęcia.
Tak.
W ogóle wszystkie takie narzekania, to one właśnie, bo tak się utarło, prawda, że młodzież potrafi tylko narzekać, ale jak wielką satysfakcją jest to, że na przykład coś możemy zrobić i to, że nieprawdą jest to, że na przykład w małym mieście nic, jest po prostu życie w ogóle umiera, nic nie możemy zrobić. Po prostu jest brak inicjatorów wśród młodych ludzi.
Mówicie, że u was jest wspaniały Dom Kultury. U nas też jest, naprawdę są wielkie możliwości działania. Na przykład jest kółko teatralne. I naprawdę, jak człowiek chce brać udział i ma taką później satysfakcję z tego, co zrobi, jak robiliśmy w tamtym roku przedstawienie na 3 maja, no to mówię wam, to było coś wspaniałego. Jak później mogliśmy to zobaczyć, no naprawdę. I zrobiliśmy to sami wszystko od podstaw.
A w ogóle małe miasto jest to pojęcie względne. Od tego, czy to miasto jest naprawdę małe, w tym znaczeniu, że coś się tam dzieje, to zależy tylko od nas. I ono może być małe tylko z nazwy, a tak naprawdę może być bardzo duże. I to tylko od nas zależy, czy my zrobimy, że to małe miasto będzie dużym miastem, czy po prostu będzie naprawdę małym miastem, taką typową dziurą zabitą dechami.
Sexual intercourse. Sexual intercourse. Sexual intercourse. No known cure.
We're back again, they never kicked us out. 20,000 years of shout, shout, shout. With a beatbox rhythm and a shipyard rhyme. With the hardest MCs on the River Clyde.
Dzień dobry.